Czy zdarza ci się myśleć, że twój sukces to tylko przypadek? Że inni przeceniają twoje umiejętności? A może boisz się, że pewnego dnia ktoś odkryje, że nie jesteś tak dobry, jak myślą? Jeśli tak, możliwe, że doświadczasz syndromu oszusta, zjawiska, które dotyka miliony ludzi, od studentów po doświadczonych specjalistów i liderów. Ale czym tak naprawdę jest syndrom oszusta i skąd się bierze? Czy jesteście gotowi na coś wyjątkowego? Zanim ruszymy z dzisiejszym filmem, mam dla Was jedno niezwykle ważne zadanie. Jeśli ten materiał dostarcza Wam inspiracji, wzbogaca Wasze życie lub po prostu sprawia, że patrzycie na świat inaczej, kliknijcie lajka teraz. Wasz gest ma ogromne znaczenie, bo sprawia, że YouTube poleca nasze treści szerszemu gronu osób, które potrzebują tej dawki refleksji i pozytywnej energii. Ale jest jeszcze coś bardziej kluczowego. Subskrypcja naszego kanału to nie tylko przycisk. To wyraz wsparcia dla miejsca, które stworzyliśmy z myślą o Was. To przestrzeń, gdzie każda rozmowa staje się źródłem mądrości, a każde doświadczenie inspiracją. Czy nie warto być częścią tego niezwykłego ruchu? Kliknij subskrybuj i dołącz do społeczności, która przemienia zwykłe dni w pełne wartości chwile. Nie odkładaj tego na później. To jest ten moment, by stać się częścią czegoś większego. Nasza podróż zaczyna się właśnie z Tobą. Dziś porozmawiamy o czymś, co od dawna intryguje ludzi i prowokuje głębokie myślenie. Nie przegap tego.
Syndrom oszusta to psychologiczny mechanizm, który sprawia, że nie potrafimy przypisać swoich sukcesów własnym umiejętnościom i pracy. Zamiast tego tłumaczymy je szczęściem, przypadkiem lub dobrymi znajomościami. Oto kilka typowych myśli osób z syndromem oszusta. Nie zasługuję na ten awans. Każdy mógłby to zrobić. To nic wielkiego. Pewnego dnia wszyscy odkryją, że się nie nadaje. Czy brzmi to znajomo? Skąd bierze się to uczucie? Powodów jest kilka. Po pierwsze, wychowanie i edukacja. Jeśli od dziecka słyszysz, że możesz więcej, to nie jest wystarczająco dobre lub jesteś porównywany do innych, możesz mieć trudność z docenieniem swoich osiągnięć. Po drugie, media społecznościowe. Widzimy tam tylko sukcesy innych, a nasza codzienność wydaje się przez to zwyczajna i niegodna uznania. Po trzecie, perfekcjonizm. Jeśli myślisz, że musisz być we wszystkim najlepszy, każde najmniejsze potknięcie może wydawać ci się dowodem na to, że nie jesteś wystarczająco dobry.
Dobra wiadomość? Możesz to zmienić. Oto cztery skuteczne sposoby, by pokonać syndrom oszusta. Prowadź dziennik sukcesów. Zapisuj wszystko, co osiągasz, nawet drobne rzeczy. Po czasie zobaczysz, ile naprawdę udało ci się zrobić. Zmień swoje myślenie. Jeśli łapiesz się na myśli, to tylko przypadek, zastąp ją świadomie. To wynik mojej pracy. Przestań się porównywać. Każdy ma inną drogę, inne warunki startowe, inne cele. Twoje osiągnięcia są wartościowe same w sobie. Naucz się przyjmować pochwały. Gdy ktoś mówi ci dobra robota, nie tłumacz się, nie umniejszaj, po prostu powiedz dziękuję.
Syndrom oszusta nie definiuje cię. Twoje sukcesy to nie przypadek. To twoja praca, determinacja i rozwój. Jeśli czujesz, że ten temat cię dotyczy, napisz w komentarzu: to moje zasługi i zacznij doceniać siebie. A ty, co o tym myślisz? Czy coś szczególnie do ciebie przemawia? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Chętnie poznam twoje zdanie. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych treści. Dzięki twojemu wsparciu mogę tworzyć więcej materiałów. Zapraszam do dyskusji i do zobaczenia w kolejnym filmie. Autor książki Rok dwa tysiące dwudziesty Zeb Krak. Link do zakupu książki w opisie do filmu.